Od lat obserwuję trwającą dyskusję, czy biznes może być etyczny. Kiedy prowadzę zajęcia dla słuchaczy Szkoły Biznesu Politechniki Warszawskiej z zakresu ładu korporacyjnego i rad nadzorczych, czy też zasad współpracy z inwestorami finansowymi, studenci bardzo często po dyskusji case studies, gdzie pokazuję nieetyczne zachowania w biznesie, pytają, jak się zachować w takiej sytuacji, gdy moralnie czy etycznie są wątpliwości. A więc czy dążenie do zysku uzasadnia wszystko? Nazywam się Andrzej Mierzwa, zarządzam funduszem Private Equity i jestem też wykładowcą, jak wspomniałem, akademickim z zakresu finansowania rozwoju firm. Witam Was w Kapitalnych Rozmowach, ale zanim zacznę, prośba o subskrypcję i lajkowanie naszego kanału. W ciągu następnych dziesięciu minut odpowiem na postawione pytania i na koniec jako doświadczony inwestor dam Wam kilka praktycznych rad. Warto więc obejrzeć do końca.
Kapitalne rozmowy.
Zacznę od przypomnienia, że guru liberalizmu i proponent tworzenia wartości dla akcjonariuszy Milton Friedman napisał kiedyś, że zasady etyczne są podstawą naszego społeczeństwa i to one powinny ograniczać dążenie przedsiębiorcy do maksymalizacji zysku za wszelką cenę. Pełna zgoda, ale rozszerzyłbym tę definicję na urzędników państwowych oraz członków zarządu rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa, bo zasady etyczne powinny także ograniczać ich chęć sięgania do publicznej kasy i po prostu powinny być prawem. Kiedy na przykład patrzę na historię Collegium Humanum, to przyznam, że przecieram oczy ze zdumienia, czytając kolejne rewelacje Newsweeka. Nikt nawet nie pozorował studiowania, dyplomy po prostu drukowano tysiącami. Kiedy pomyślę, że moja Szkoła Biznesu Politechniki Warszawskiej przechodzi rygorystyczne, międzynarodowe certyfikacje programu i wykładowców, wiem, bo sam byłem przesłuchiwany przez Międzynarodową Komisję Akredytacyjną. Kiedy pomyślę także, że za moje studia M B A w Stanach musiałem zapłacić prawie sto tysięcy dolarów w latach osiemdziesiątych, co wymagało zaciągnięcia kredytu bankowego, który spłacałem potem przez kilka lat, a same studia zajęły mi prawie dwa lata, to przyznam, że nie mogę wyjść ze zdziwienia, że żadna inna polska uczelnia nie zgłosiła wcześniej tego procederu do prokuratury, dopóki sprawą nie zajęli się dziennikarze. I że ministerialną komisję certyfikacyjną tak łatwo było ograć. No ale brawo dla dziennikarzy z Newsweeka, przede wszystkim za konsekwencje. A propos, to właśnie dziennikarze odkryli kiedyś we Francji, że pani dyrektor miejscowego Instytutu Sztuki Filmowej zamawiała codziennie do domu na koszt podatników trzy taksówki. Dla męża, syna i dla siebie. I to w sytuacji, gdy przydzielony jej kierowca robił w tym czasie, uwaga, zakupy.
Czy odkrycie tego spowodowało lawinę wywiadów telewizyjnych w Paryżu? Nie. Prokurator Republiki w oparciu o artykuł rozpoczął śledztwo. Pani dyrektor została zmuszona do zwrotu ponad siedemdziesięciu tysięcy euro, tyle wydała na taksówki, do kasy instytutu. Straciła też stanowisko, usunięto ją z korpusu służby cywilnej, a następnie postawiono zarzuty o zwykłą kradzież. Niedawno też we Francji odkryto aferę fałszywych zaświadczeń o zdaniu egzaminu z prawa jazdy. Okazało się, że na internecie za dwieście pięćdziesiąt euro można było kupić zdany na piątkę egzamin. Sprawie zaczęła się przyglądać żandarmeria, bo zainteresowało ich, dlaczego facet, który trzykrotnie oblał w swoim mieście egzamin, zdał go celująco w mieście odległym o kilkaset kilometrów. Efekt? Zamknięto ponad pięćdziesiąt prywatnych ośrodków szkoleniowych w całej Francji. W U S A wszelkie próby oszustwa są ścigane z mocy prawa, to wiemy. Ale uwaga, prawo w razie czego jest zmieniane, bo innowacyjność oszustów jest naprawdę spora. Tak na przykład skandal Enrona skończył się wprowadzeniem Sarbanes-Oxley Act, który wspierał ówczesny prezydent W. George Bush. Dzisiaj prezesi spółek osobiście podpisują sprawozdania firm i są za nie odpowiedzialni, a niszczenie dokumentów finansowych jest karalne. Natomiast audytor nie może być jednocześnie doradcą spółki. Bernard Madoff, kiedyś szanowany inwestor, założyciel funduszu inwestycyjnego oraz, uwaga, założyciel i przewodniczący giełdy nowojorskiej Nasdaq, był twórcą piramidy finansowej, czyli amerykańskiej wersji Amber Gold. Został za to skazany na sto pięćdziesiąt lat więzienia, gdzie notabene zmarł, bo zgodnie z prawem amerykańskim o zwolnienie można się ubiegać dopiero po odsiedzeniu osiemdziesięciu pięciu procent wyroku. S E C, amerykański odpowiednik naszej K N F, ośmiokrotnie badał fundusz Madoffa i nie znalazł nic złego, mimo donosów i alarmów inwestorów, że to po prostu przekręt. Inny przykład? Cudowne dziecko rynku kryptowalut, Sam Bankman-Fried, założyciel F T X. Trafił za kratki, bo jak powiedział mu na rozprawie sędzia, jest pan zbyt inteligentny, by nie wiedzieć, że za pana czyny grozi surowa kara. W tym przypadku sędzia ocenił karę na dwadzieścia pięć lat i przepadek aktywów wycenianych na jedenaście miliardów dolarów. Smutne, bo rodzice Sama, obydwoje profesorowie prawa w Stanford Law School, nie podszkolili syna w zakresie respektowania tegoż prawa. Teraz mają sami procesy od inwestorów F T X, aby oddali pieniądze otrzymane od syna w prezencie.
Fakt, sam był na słynnej liście trzydziestu poniżej trzydziestki publikowanej przez magazyn Forbes, co zresztą z humorem komentuje w swoim podcaście On Finance Patrick Boyle. Polecam Wam gorąco posłuchanie tego podcastu. Dowiecie się, ilu z listy trzydziestu poniżej trzydziestki trafiło za kratki. Ciekawe, czy obecna dyskusja wokół nieprawidłowości finansowych w Polskim Komitecie Olimpijskim, podgrzewana trochę przez media, zakończy się w sądzie. No ale jeszcze ciekawsze dla mnie, jak zachowaliby się prywatni sponsorzy olimpiad w Londynie, Paryżu czy Los Angeles, gdyby tam były dyskusje publiczne, medialne o nieprawidłowościach finansowych. Tam finansowanie sportu nie zależy od spółek Skarbu Państwa, więc może jednak warto przeprowadzić narodową dyskusję o tym, jak finansować sport w Polsce, zanim zaczniemy drugą narodową dyskusję, która już się chyba zaczęła, jak zorganizować olimpiadę i uwaga, kto za nią zapłaci. Notabene warto zaznaczyć, że Francuzi przekroczyli budżet swojej olimpiady zaledwie o dwadzieścia pięć procent, podczas gdy w wypadku Tokio było to dwieście osiemdziesiąt procent, a w wypadku Rio de Janeiro trzysta pięćdziesiąt procent. Słowem, duże pole do popisu dla rządzących, aby zaproponowali takie zmiany w prawie, aby ograniczyć nadużycia. Ale czy nasz przyszły prezydent wzorem prezydenta Busha podpisze takie zmiany? No cóż, znowu świetny argument i pytanie na zaczynającą się już wkrótce prezydencką kampanię wyborczą. Wszystko oczywiście w interesie podatników. Na koniec polecę Wam artykuł Andrew Hilla w Financial Times, którego bohaterem jest David Rodin, wychowany w Nowej Zelandii filozof, specjalizujący się w filozofii moralnej wojny, szkolący dziś śmietankę brytyjskiego biznesu z kwestii moralnego prowadzenia firmy. Ciekawy pomysł, ale osobiście zamiast szkoleń i przekonywania o moralnej wyższości dobra nad złem, wolę skuteczne zapisy prawne definiujące, co grozi za przekroczenie słynnej czerwonej linii. Jak mawiali Rzymianie, dura lex, sed lex. Twarde prawo, ale prawo. No dobrze, a teraz obiecane na początku porady. Moi drodzy, aby być po dobrej stronie mocy, wystarczy w swojej pracy przestrzegać pięciu prostych zasad. Po pierwsze, jeżeli w Twojej firmie czy instytucji obowiązuje jakiś regulamin, tak jak w moim funduszu, obowiązują mnie zasady inwestycyjne spisane w porozumieniu inwestorów, przestrzegaj go. Wymyślono go właśnie na trudne sytuacje, kiedy zamiast główkować pod presją czasu, prościej jest zastosować zapisaną zasadę. A po kryzysie można się zastanowić, czy dana reguła się sprawdza, czy nie i czy powinna być zmodyfikowana. Po drugie, zawsze proś o polecenie pisemne. Nigdy nie akceptuj ustaleń ustnych, bo te mogą się zmienić, a co gorsza wydający je powie, że go albo nie zrozumiałeś, albo po prostu kłamiesz.
Po trzecie, pamiętaj, nie ma głupich pytań. Natomiast jest wiele głupich odpowiedzi. Więc zadawaj pytania grzecznie, ale stanowczo. Brak odpowiedzi to też odpowiedź, znacząca, że ktoś chce przed tobą coś ukryć. Pamiętaj, jeżeli ktoś sięga po sofistykę i stara się ciebie obrazić, czyli stosuje zasadę ad personam zamiast ad meritum, notabene ulubiona zasada wszystkich polityków świata, to znaczy, że na pewno masz rację. Po czwarte, w moim komitecie inwestycyjnym, jak w wielu innych funduszach, obowiązuje zasada jednomyślności. Więc jeśli mamy nad czymś głosować, to każdy z nas musi dać się przekonać, a nie zastraszyć. Postępuj podobnie. Niech inni pokażą Ci argumenty za i przeciw, a Ty podejmiesz decyzję. I po piąte i najważniejsze, jeżeli uważasz, że nie zgadzasz się z poglądami i działaniami innych, to po prostu zrezygnuj. Firm jest wiele, ale Ty masz tylko jedną opinię, a resztę tej historii być może zobaczysz w prasie, a być może na wokandzie sądowej. Szkoda czasu i kariery. Tyle rady, a na koniec krótka zagadka. Jaki był waszym zdaniem największy skandal finansowy ostatnich dziesięciu lat w Polsce? Możecie napisać komentarz lub wysłać maila na kapitalne rozmowy małpa icloud kropka com. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka Kapitalnych Rozmów, w którym opowiem, jak wybierać fundusz private equity, jak z nim negocjować warunki inwestowania w Waszą firmę i jak z nim pracować. Mówił Andrzej Mierzwa, bardzo dziękuję za uwagę.
Kapitalne rozmowy.